Sponsorem programu było Oshee, producent Oshee Vitamin Water. Wody z witaminami bez konserwantów.
Na program zaprosił sponsor firma trzy M, producent rzepów do wieszania obrazów marki Command.
Wczoraj do domu Wielkiego Brata wrócił Łukasz. Jaka była reakcja mieszkańców?
Tak, to ja.
Wydaje mi się, że zaprzyjaźniła się bardziej z innymi osobami.
Czuję, że nie obejdzie się bez żadnej dramy.
Big Brother dziś o dwudziestej w siódemce.
Sponsorem programu jest Oshee, producent Oshee Vitamin Water. Wody z witaminami bez konserwantów.
Potrzebujesz relaksu? W S K pomagamy takim jak ty. Odwiedź naszą stronę i skomponuj podróż twoich marzeń. Wybierz z ponad miliona trzystu tysięcy hoteli.
Wasz dom, wasz styl, wygoda wasza. I wy co w kuchni awokado, ściany plamicie czekoladą. I wy modelki, wy hipsterki, i wy szczęśliwi domownicy, troskliwe matki i alergicy. Choć kolorów bez liku i choć jest was tylu, wszyscy macie prawo do własnego stylu. Decoral Home and Style. Twój dom, twój styl.
Wrzucasz na... Na pełność pieczenie i ból brzucha. Weź Ranigast Max.
Ranigast? Na niestrawność? Też?
No pewnie. Zmniejsza ilość kwasu w żołądku i szybko zwalcza objawy niestrawności.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Ranigast Max na zgagę i niestrawność.
Czy wiesz, że smaków, jak liter, trzeba się nauczyć?
Marysi marzy się marchewka. Robuś rozpływa się nad rybką. Stefci smakuje spaghetti.
W posiłkach Gerber znajdziesz smaki od A do Z i składniki wysokiej jakości niezbędne dla prawidłowego rozwoju dziecka.
Nowość Neutrogena Cellular Boost. Dzięki zaawansowanym składnikom redukuje zmarszczki już po czterech tygodniach. Neutrogena Cellular Boost. Stworzona we współpracy z dermatologami. Szukaj w drogeriach Rossmann.
Najnowsza technologia z gwarancją najniższej ceny w Play. Samsung Galaxy A czterdzieści z wyświetlaczem Infinity Super AMOLED. To jest hit.
Samsung.